Dzień dobry, Michalina Merta, dyrektor zakładu w Węgrowie. Bardzo serdecznie witam Państwa w swoim imieniu, jak również kolegi
Marcin Boruc, kierownik działu współpracy z dostawcami mleka.
w zakładzie mleczarskim w Węgrowie, w którym firma Hochland od dwudziestu lat rozwija i produkuje produkty mleczarskie. W naszym zakładzie mamy olbrzymią proszkownię, którą widzą Państwo za moimi plecami. W niej proszkujemy zarówno mleko, jak i serwatkę w proszku. Mamy pierwszy w Polsce, jak również w Europie koagulator do produkcji serów podpuszczkowych dojrzewających, jak również nasze sery, które powstają na koagulatorze, plastrujemy i wysyłamy nie tylko na polski rynek, ale również na europejski.
Wszystkie te wyjątkowe produkty, o których mówi pani dyrektor, wymagają wyjątkowego surowca. Wyjątkowego surowca, jakim jest mleko. Mleko pozyskiwane od około pięciuset rodzinnych gospodarstw z okolic Węgrowa. Jest to, są to gospodarstwa oddalone nie dalej, nie więcej niż sto kilometrów od naszego miejsca, w którym się znajdujemy, od Węgrowa. Dział współpracy z dostawcami mleka jest to dziewięć osób, które współpracują z rolnikami, z naszymi dostawcami, pięciu koordynatorów do spraw skupu, którzy w swojej codziennej pracy zajmują się doradztwem i pomocą naszym dostawcom w dbaniu o jak najlepszą jakość dostarczanego nam surowca, oraz trzy osoby, osoby, które zajmują się rozliczeniami i analizą surowca, który do nas dociera. Od około dwudziestu lat naszą coroczną tradycją jest organizowany konkurs na najlepszego dostawcę. Konkurs, w którym wyróżniamy w pięciu kategoriach najlepsze gospodarstwa, z którymi współpracujemy. Pięć kategorii, czyli największa ilość mleka, najlepsza jakość mleka, rozwiązania proekologiczne sprzyjające środowisku, dobrostan zwierząt oraz największy wzrost ilości mleka, czyli dynamika produkcji. Bardzo ważną kategorią, taką dosyć nową kategorią w tym konkursie jest dobrostan zwierząt. Wiemy, że to dzięki dobrostanowi zwierząt i zachowaniu dobrostanu zwierząt możemy pozyskiwać od nich mleko najwyższej jakości.
Akademia Młodego Hodowcy jest to projekt, który wraz z Polską Federacją Hodowców Bydła i Producentów Mleka prowadzimy od około roku. Ma on na celu poprawę świadomości, poprawę wiedzy naszych dostawców. Skierowany jest on do naszych dostawców, jak i dzieci naszych dostawców, potencjalnych następców. Chcemy, aby mieli oni świadomość, żeby mieli oni wiedzę, jak produkować najwyższej jakości mleko, zachowując najwyższe standardy bezpieczeństwa żywności, zachowując najlepsze standardy dobrostanu, jak i jakości.
W naszym zakładzie oprócz serów dojrzewających produkujemy również almettę, czyli naszą puszystą królową. Oprócz serka almette w tym momencie rozpoczynamy produkcję jego wersji ale jako serek wiejski. Mogą Państwo już znaleźć w sklepach serek wiejski Almette z ricottą, ze skyrem, jak również w wersji kremowej. Przede wszystkim to, żeby w tym zakładzie powstały tak wspaniałe produkty, potrzebujemy bardzo dobrego mleka, o czym mówił mój kolega. Natomiast również to, co jest bardzo ważne, ważna jest jakość oraz pracownicy, którzy mają bardzo dużą wiedzę i którzy z mleczarstwem związani są od wielu lat. Jako Hochland bardzo nam zależy na tym, żeby być razem z mieszkańcami, razem z naszymi dostawcami surowców mleka, tutaj z lokalną społecznością budować dobre relacje. Bardzo istotne jest dla nas środowisko naturalne. Jako zakład w Węgrowie mamy bardzo dużo proekologicznych inwestycji, ale również wspólnie z działem marketingu promujemy sianie łąk. Sianie łąk Almette jest bardzo ważne dla nas ze względu na to, że dzięki pszczołom i dzięki łąkom możemy wspólnie razem ratować środowisko naturalne. Zakład w Węgrowie zatrudnia ponad czterystu pracowników. Wszyscy nasi pracownicy związani są z okolicami Węgrowa, niektórzy nawet z nich są naszymi dostawcami surowców mlecznych. Razem z naszymi pracownikami angażujemy się w bardzo dużo akcji, które wspierają lokalną społeczność. Wspólnie razem z miastem wybudowaliśmy siłownię przy szkole podstawowej, jak również wspólnie razem organizujemy bardzo dużo rajdów rowerowych, różnych akcji. Zakład w Węgrowie od wielu lat troszczy się o ochronę środowiska. Jako jedni z pierwszych zamontowaliśmy system OptiPartner, dzięki któremu możemy na naszej wieży suszarniczej kontrolować zużycie energii, które docelowo również przekłada się przez, na zużycie przez nas gazu. Ponieważ energia elektryczna i środowisko naturalne jest dla nas bardzo ważne, jesteśmy w trakcie montowania baterii fotowoltaicznych. Wszystkie dachy na, naszym, na terenie naszej fabryki będą pokryte bateriami fotowoltaicznymi. Również e, montujemy e, Zestaw kogeneracyjny i będziemy wytwarzać sami energię elektryczną z gazu, a w przyszłości mamy nadzieję, że z biogazu, tak żeby stworzyć jak najbardziej obieg zamknięty wytworzenia naszej energii.